Dzień dobry. Idziemy robić ręce. Jeszcze ciemno. Raz. Jeszcze świątecznie. Ale się nie świeci. Na początek mam takie combo. Dwie serie już zrobiłem. Ta jest trzecia. Gdzieś to widziałem u Flexa Lewisa na YouTubie. Nie jestem pewien, czy dokładnie te same chwyty, ale mniej więcej ten sam koncept. 5 ćwiczeń w gigant serii po 20 powtórzeń, czyli 100 powtórzeń na triceps. Oczywiście lekkie. Ciężar nie jest duży, ale piecze jak cholera. No i lecimy, trzecia seria. 20. Podchwyt, teraz nachwyt. 6, 20. Zmiana na linkę. Może jedno oczko mniej. Linka jest cięższa. Chodzi. 6, 10. 20. O, już jest ciężko. Dalej linka. Fuh. Nie powinienem robić tak długich przerw. O, ale boli. 16. Dobra, i ostatnie 20. Trochę ciężej. Push down. Raz. I 20. I tyle. Trzy serie starczą. Boli jak cholera. Teraz coś na biceps. Nieczęsto się zdarza, że oba kable są wolne naraz. Skorzystając z okazji, zrobię sobie taki bicepsik tu.
15. Elegancko, dawno nie robiłem. Między seriami trochę powiesimy, żeby rozciągnąć. Nie za długo, bo jestem gruby. Nie mam siły wisieć. Tu trochę do przodu się lubię wysunąć. Pięknie wchodzi. Jeszcze jedna seria, ostatnia. Robię 3. Tu oprócz tego, że do przodu trochę się wysuwam, to tak robimy, żeby nie ruszać łokci. Najlepiej jak jest lustro, żeby nie ściągać na dół. Łokieć nieruchomo. I do ucha. Nie liczyłem nawet tej ostatniej. No i dobra. Poszukam czegoś na następne ćwiczenie. Lubię na przemian robić biceps, triceps, czyli teraz będzie triceps. Coś sobie znajdę. Yo.
What?
Ła, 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 ła. They not like us. They not like us. Ła, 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 ła.
I thought it's so annoying though. Like the one Kendrick Lamar song I don't like at all. It's so not like him at all.
It's not like it. Not like him. It's not like him.
You're recording.
Oh, I didn't even know.
Oh, Jay.
I co? I postawiłem kamerę na pierwszą serię, na następne ćwiczenie. Myślałem, że nagrywam i nic nie nagrałem. No ale na szczęście mam więcej serii. Marlo robi tam nogi. O. A ja sobie przyszedłem na raka i na następne ćwiczenie zapodałem klasykę gatunku, francuskie wyciskanie na normalnym, prostym gryfie, na podłodze, bez ławeczek, bez niczego.
Bardzo dobrze wchodzi. Nic mnie nie boli w nadgarstkach ani w łokciach. Więc jest dobrze. Happy days. Nieźle. Let's go. Dobra, ostatnia seria. Tu zrobię taki mały dropsecik. A jako że nie mogę zmieniać ciężaru leżąc na ziemi, więc zrobię trzy ćwiczenia z rzędu. Każde następne łatwiejsze od poprzedniego. Czyli najpierw francuskie do czoła. Tu mam mikrofon, więc mam nadzieję, że słychać. Najpierw francuskie do czoła, później coś zwane California Roll. Jedyna nazwa, jaką znalazłem w necie na to. I wyciskanie w wąskim chwycie na koniec. Czyli tak, dopóki mogę, robię francuskie do czoła. No właśnie. I tak, widzieliście. To drugie ćwiczenie to jest takie pół wyciskanie, pół francuskie. Założę czapkę, bo dawno fryzjera nie byłem. Dziękuję za uwagę. Bardzo dzisiaj klasyczny dobór ćwiczeń. Uginania na biceps ze sztangą prostą. 7 i 8. Druga seria trochę cięższa.
Czuję. Czuję, czuję. Recording? Okej. Ostatnia seria. Taką mam fanaberię, widzi mi się na ten sezon, że chcę robić swobodnie ugięcia na biceps 60. Jeszcze mi daleko do swobodności tutaj, no ale chociaż może kilka powtórzeń wejdzie. Ciężkie w chuj. No ale tak dopiero zaczynam, nie? Styczeń. 60 jest, parę ruchów, będzie lepiej. Pozdro. Następne ćwiczenie to już w ogóle old school. Nazywa się wjazdy z ciężarem własnego ciała na triceps. Nie trzeba sprzętu, można robić wjazdy pod ławkę. Trzeba uważać, żeby nie spaść na pysk. O kurde. Ciężej niż myślałem. Jak to francuskie mnie wykończyło. Uff. Myślałem, że będzie łatwiej. A nic. Powiem szczerze, że mnie trochę to zdemotywowało, bo ostatnio robiłem przy samej ziemi, nosem prawie po podłodze. No ale nie zrobiłem tych francuskich, nie zrobiłem 100 powtórzeń na kablach tam. A dzisiaj jednak ten triceps już ledwo wszędzie. No nic. Trzy powtórzenia, niecałe 4. Skandal, wstyd, zażenowanie. A jeszcze w dzisiejszym odcinku z kamerą wśród zwierząt ktoś Ktoś zostawił skarpetkę na siłowni. Także tak to bywa. A ja, jak na starszą osobę przystało w podeszłym wieku, będę teraz oglądał, jak pracują ludzie na budowie. Zajebisty wielki dźwig. Tak na serio to czekam, aż maszyna się zwolni. Ale zawsze fajnie sobie popatrzeć, jak dźwig pracuje. Wiesz, <clears throat> sorry, nie daję rady tam na tym tricepsie, więc skończę na maszynie. Biceps i triceps na tej samej maszynce. Mam taką tu swoją ulubioną w rogu. Niestety jest zajęta. Gdzie ona jest tam? O, tam z tyłu. Więc sobie zaczekam na nią. <clears throat> Jeszcze ze 3 serie na biceps, 3 na triceps i styka na dzisiaj. Maszyna się zwolniła. Tak właśnie lubię sobie skończyć trening rąk na tej maszynce, na modlitewniku. Biceps zrobię jednorącz, a triceps zobaczycie. Więc normalnie triceps na tej maszynie powinno się robić tak. Jednakże nie ma tu oparcia z tyłu i odsuwam się. Nie lubię tak tego robić. Więc ja na tej maszynie robię sobie taki push down. Tą pompkę na koniec. Czyli idę z tej strony. Wąski chwyt.
O! I tak to właśnie wygląda. 3 serie, jeszcze dwie zrobię. I na dzisiaj starczy. Biceps jeszcze działa, ale triceps, powiem wam, dzisiaj odłącza się już. Ała, ała, ała. Jeszcze przy tym czuję delikatnie klatkę po wczoraj. Dosyć ciężko zrobiłem klatkę. I zakwasem. Także ten triceps staram się taki bardziej izolowany robić. Myślałem nawet, żeby zrobić dipy, ale boli, jednak wolę się skupić na dniu klaty. Pociągnąć tam z większym ciężarem, triceps też trochę tam dostanie. A ten dzień rąk już mogę na mniejszych ciężarach, bardziej izolowane. Już nie muszę tu rekordów bić. A ręce i tak urosną. Więcej powtórzeń, dobra pompa. Nie trzeba tam się forsować z jakimiś super ciężkimi. <clears throat> Dobra, jeszcze jedna seria. Ledwo już na odcince. I jest zrobione, siadło. Jest łapa. Kurde, miałem wziąć centymetr i zmierzyć. Następnym razem jak nagram ręce, to sprawdzę, ile jest w łapie po treningu. No i coś tu z kamerą namieszałem teraz. Halo. Halo, o jest. Dobra. Znowu coś namieszałem. Jak to się dzieje? Okej, to na tyle. Kończę na dzisiaj. Ręce zrobione. Idę do domu, patrz. Patrzcie, jeszcze się nawet nie zaczęło robić jasno. A niby dzień już dłuższy, już jest styczeń. Ale z pozytywnych, to w zeszłym tygodniu padał śnieg i było -2, a dzisiaj o 6 rano było 10 stopni, normalnie taki ciepły powiew. Więc idzie wiosna. Mam nadzieję. Pozdro, do następnego.